Zrobiłam go. Mega dawno nie robiłam live'u, więc postanowiłam zrobić. E, no i tak. Mm, mam tu takie zakładeczki. I dzisiaj będę właśnie robić kolejne zakładki. Więc, e, więc lecimy. A jeżeli kogoś mam pozdrowić czy coś, no to oczywiście napiszcie, ja z chęcią kogoś pozdrowię, jeżeli ktoś by tam chciał jakieś pozdrowienie. <laughs> Hejka. Robię właśnie sobie zakładki, bo będziemy właśnie z koleżanką robić sobie taki sklepik na ulicy, także właśnie sobie robię <laughs> takie zakładeczki. Więc pozdrawiam. Ja również. <laughs> O Jezu, ale mi zatrząsło w ogóle.
Hej, ja ogólnie już jestem. Włączyłam sobie głosik, bo nie chciałam mieć włączonego głosu, bo tam różne dźwięki mnie z kuchni będzie tutaj słychać, więc chciałam wam powiedzieć, że dlaczego mój kanał zmienił się na taki artystyczny. O, hejka, witam. Siemanko. Dlaczego mój kanał zmienił się na artystyczny? Zmienił się dlatego, że moją ogromną pasją właśnie jest rysowanie i postanowiłam sobie zrobić właśnie kanał artystyczny, bo ja w sumie nie nagrywam tylko właśnie artystyce lub o różnych innych rzeczach. O różnych rzeczach staram się nagrywać. Jeżeli macie oczywiście jakieś pomysły na filmy, no to no, oczywiście też napiszcie. A jeśli kogoś pozdrowić, to oczywiście mi napiszcie. Nie musicie się tutaj wstydzić czy coś. Ja oczywiście z chęcią kogoś pozdrowię, jak znajdę w ogóle... Nie ten. To fajnie. <laughs> No super fajnie. No to tak, jeżeli kogoś właśnie pozdrowić, to oczywiście możecie sobie nagrać. Yy, tylko mi napiszcie, bo ja nie wiem kogo tutaj dać tam pozdrowienia, że tak powiem. Więc tak. Robię, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, robię zakładki do sklepiku, który będziemy robić z koleżanką. Mm, mogę jeszcze wam pokazać w ogóle, jakie zrobiłam. Zrobiłam już takie, taką ładną zakładkę, bardzo mi się ona podoba. Mam również jeszcze takie dwie, robiłam je na filmie, już jest na kanale, więc zapraszam.
Yy, a to jest próba w ogóle zrobienia takiego kotka, pewnie go kojarzycie, ale oczywiście nieudana. Więc no. I coś tutaj patrzę na czat, więc oczywiście jeżeli coś, to piszcie, to jestem na bieżąco. I tak, no i teraz właśnie poprawiam napis i tak to wygląda. Dobra, już jestem. Zobaczę tylko, coś napisali. Najbardziej mi się podoba tą zakładka z tą świecą. <laughs> Bardzo dziękuję. Naprawdę super, mega mi miło, że takie mm, fajne rzeczy piszecie. Myślę, że ładnie wyszła ta zakładka. Ogólnie za chwilę będę musiała pewnie kończyć, bo <laughs> będę miała obiad, więc pewnie będę musiała na chwilkę tak skończyć live'a, ale tak wygląda na razie. Jeszcze oczywiście to poprawię, żeby nie było, że to będzie taki goły, że tak powiem. To będzie oczywiście jeszcze ładniejsze, znaczy mam nadzieję, że wam się oczywiście spodoba. I no i tak. No, mamy na razie zero osób niestety, ale może zaraz coś tam przybyje. Mam nadzieję. Coś takiego. Teraz tutaj jeszcze złożę swój podpis. Oczywiście, żeby każdy, jak już kupi tam zakładkę, miał mój taki podpisik sobie tutaj z tyłu. Więc wygląda to jakoś tak. Siema, <laughs> siema. E, pokażę tutaj jeszcze raz moje zakładeczki, które już zrobiłam. I są to zakładki do sklepu. Bo ilu... Jest co? Sekunda, muszę zobaczyć. Od ilu lat, lat rysujesz? Od... W sumie to, od, jak pamiętam, to jakoś sześć lat miałam, jak zaczęłam rysować takie mini rysunki, takie w sumie brzydkie całkiem. Zaczęłam już wtedy w sumie w przedszkolu, więc to całkiem moim zdaniem długo. Kolejna zakładeczka. Będę w serduszka.
Rysuję, no jak mówiłam, od przedszkola, więc w sumie to całkiem długo. Myślę, że wyciszyłam się. Yy, koszt, co? A ile takie zakładki będą kosztować? Eee, <laughs> no właśnie się zastanawiam. Myślę, że jakieś dwa trzy złote. Może jakoś tak, bo też nie chcę przesadzać z tym, tym. Bądź taki sklepik uliczny. W ogóle z tym konto o wszystkim tutaj pozdrawiam Cię, bo to z Tobą będę robić sklepik. Nie powiem na jakiej ulicy oczywiście. Nie powiem, nie powiem. Znaczy... Tutaj moja widzka, znaczy, Boże, moja widzka. To konto o wszystkim wie, więc... Więc tak. Mm. I może te zakładki też będą w ogóle na moim, na sklepie na Vinted. Podam Wam nazwę, jak już będę sprzedawać. A i będzie to konto z telefonu mojej mamy, więc jakby coś to się... Ten baby <laughs> i Sky na Crazy. No, tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście ja już tutaj troszkę pocieniuję, tak żeby to wyglądało ładniej. Ogólnie za jakąś minutkę, dwie będę kończyła, ale obiecuję Wam, że jeszcze jakiś filmik dzisiaj pewnie tam wleci, więc, więc oczywiście wyczekujcie i oczekujcie, to tam. <laughs> Więc no dobra, coś takiego. I teraz lecimy jeszcze sobie z jakimś takim malutkim pyk, pyk, super jest. No, nie jest to zakładka moich marzeń na pewno. O, dobra, ktoś coś napisał. E, dobra. Masz na imię Tosia, masz lat i mieszkasz. Mogę ci pomóc. Jak pomóc? Pomu- powiedz mi, jak masz mi pomóc, bo, e, bo nie rozumiem, jak chcesz mi pomóc. Na każdej zakładce oczywiście są podpisy, także jeżeli coś, to oczywiście na każdym będą, będzie mój podpis, na każdym, jeżeli właśnie na moim sklepie oczywiście będą, będzie składany mój podpis, będzie właśnie Tak. Będzie jakby mój podpis. Kolejna zakładeczka, będzie to zakładka tak w taką stronę i będzie to, słuchajcie, zakładka taka, myślę, że ładna, będzie to zakładka brokatowa, yy, głównie to właśnie, czekajcie, muszę zmienić kolor jeszcze. Jak pomóc? Halo, jak, jak chcesz mi pomóc? Jak? Powiedz mi tylko, jak chcesz mi pomóc. Możesz, tylko nie wiem, o co chodzi, więc powiedz, o co chodzi i może wtedy będziesz mogła. Więc tylko powiedz, o co chodzi i pewnie będziesz mogła. Rysujemy kwiatka. Dobra. Spoko. Powiedz mi, jak chcesz mi pomóc i na pewno będziesz pewnie mogła. W zakładkach. Mm, wiem, napisać, o co chodzi. Czy do mnie przyjść? No nie wiem, o co chodzi. No jakby... Nie wiem. W zakładkach, no nie wiem, kurde, nie wiem, o co ci <laughs> chodzi. Dobra. Ja to chyba... Chyba przyjść, tak. A, no dobrze, spoko, <laughs> w sumie. E, możesz. Czemu ja ci mówię o tym live w ogóle? Ci... No tak. Możesz, no kurde. Dobra, to jest jedna z gorszych zakładek. Ja to tak już... Możesz. Tak, możesz. I kolejny podpisik. A o której godzinie mam przyjść? No możesz przyjść teraz, Boże, tylko już nie piszę tym na live'ie. Możesz teraz i koniec tematu po prostu, dobra? Bo już mnie to denerwuje troszkę. Kolejna taka zakładeczka. Będzie to zakładeczka, słuchajcie, z Hobby Horse'em. To będzie pewnie jeden z tych gorszych zakładek, jakie dzisiaj wykonam. Ale mam nadzieję, że wam się spodoba. O, już ci powiedziałam, że teraz.
Gumeczkę mam taką chlebową. Polecam. Okej. Może ma to duży tutaj. O, teraz będzie okej. Myślę, że teraz będzie troszeczkę ładniej jak dla mnie. Okej, teraz chyba jest ładniejszy. U nas na ulicy jest dużo tak zwanych hobby horsiar, więc w sumie ja też no troszkę tam jestem. Także myślę, że to będzie taka zakładka. Napiszę jestem. Jestem hobby horsierą? <laughs> Jestem hobby horsierą. Myślę, że jest ładna i teraz jeszcze sobie oczywiście to tam poprawię, żeby było ładniejsze. Okej, i mi się w sumie taki hobby horsik całkiem podoba. Mi się przynajmniej mi się podoba. Jest fajny. Taki dosyć w sumie to ciekawy.
To tyle z naszego dzisiejszego live'a. Mam nadzieję, że takie zakładeczki Wam się podobają. I tak, więc to co? Żegnam się z Wami i mam nadzieję, że Wam się podobało, więc pa pa!